Proszę?
Panie trenerze, czy możemy poprosić o podsumowanie tego okresu przed sezonem, tych transferów, tego wszystkiego, jak pan to widzi przed ligą?
Pan cały czas jesteśmy w trakcie wyłaniania najlepszej jedenastki, która wybiegnie na mecz ze Śląskiem. Pytanie jest jedno, jaka to będzie jedenastka, czy to będą piłkarze, którzy wrócą z reprezentacji bez kontuzji, czy tak jak dzisiaj, widzi pan, każdy mecz przynosi różne rzeczy niespodziewane, bo takiego faulu na Krzyśku Janusu to ja dawno nie widziałem w piłce nożnej. Chłopak ma odcisk buta w metalowych korkach na swoich plecach, także zobaczymy, co z tego jest. Arek Radomski zgłosił stłuczenie ścięgna Achillesa na treningu, to było 2 dni temu, dzisiaj go zaczęło mocno boleć. Mateusz Klich, Piotrek Polczak troszkę tam gdzieś poczuli małe takie niedociągnięcia i w związku z tym zdecydowałem się, żeby zdjąć ich od razu z boiska. Cieszę, że w takiej wojnie, w takiej bitwie właściwie okazaliśmy się zwycięzcy i jest to taki, myślę, że optymizm przed meczem ligowym ze Śląskiem Wrocław.
Co się panu podobało w tym meczu, panie trenerze?
Decyzja trenera gości, że przy czerwonych dwóch kartkach wystawiał 11 zawodników. Bo ja byłem nauczony, że jak są dwie czerwone kartki, to zespół jest zdekompletowany, a widać, że w Algierii czy we Francji są inne przepisy i będę zaraz rozmawiał z sędzią na ten temat, bo my jesteśmy grzeczni, jesteśmy kulturalni, a jak Kosanowicz dostał czerwoną kartkę w efekcie dwóch żółtych, to my skończyliśmy mecz w 10, oni grali cały czas w 11. Ale no, ciężko mi było wejść do sędziego, w 9 nawet, bo były dwie czerwone, prawda?
A nie widziałem 10, nie?
Dostał najpierw gościu podwójną czerwoną na początku w 50 minucie i grali w 11.
Nie zauważyłem tego nawet, że tak?
No, panie redaktorze, no.
Naprawdę dostał podwójną czerwoną, tak?
No nie widział pan.
No nie, nieważne, no nieważne.
To było, także no, to też jest nauczka dla nas, że można być gościnnym, ale trzeba dbać, walczyć o swoje.
A o grę Cracovii?
Chciałbym powiedzieć więcej, chciałbym powiedzieć, że w tym generalnym sprawdzianie ustawiłem wszystkich piłkarzy tak jak chciałem, na tych pozycjach, na których będą grać w lidze, ale już przed meczem na skutek różnych dolegliwości nie wyszedł Saidi, nie wyszedł Arek Radomski, dwóch ważnych zawodników naszej drużyny. Cały czas wierzę w to, że szybko dojdzie do siebie Radek Matusiak, że też będzie konkurencją dla Bartka Ślusarskiego i dla Marcina Krzywickiego w ataku. Co mogę powiedzieć? No, na pewno nie jestem jakoś tak super zadowolony, ale nie jestem też w jakiś sposób przybity, bo kolejny mecz, gdzie zagraliśmy, staraliśmy się grać rozsądnie, czyli zabezpieczać to, nad czym pracujemy cały czas, czyli dobrą grą w defensywie. Było kilka sytuacji dla zespołu z Algierii, ale to głównie po złym zabezpieczeniu naszego stałego fragmentu gry, bo przecież ta pierwsza sytuacja, gdzie Krzysiek Janus wybił piłkę niebezpiecznie w środek boiska, gdzie byliśmy przy rzucie rożnym dla nas, to była taka kontra, nadzialiśmy się na to i nad tym trzeba będzie jeszcze mocno popracować. Nie wiem z jakimi piłkarzami, bo teraz się nagle okazuje, że 5 obrońców jedzie na reprezentację i wrócą pewnie w czwartek na ostatni rozruch przed meczem i będzie to dla mnie też sygnał, żeby na początku tygodnia pracować bardziej nad ofensywą, nad pomysłem na sforsowanie obrony przeciwnika.
Czy dublerzy w przypadku niedyspozycji?
Klich, na pewno tak. Jestem Nie wyróżniam nigdy nikogo, ale dzisiaj Kliszek pokazał, że taką grę, na jaką ja chciałbym go widzieć, bo być może to, że nie znalazł się w pierwszej wyjściowej jedenastce na początku na tablicy meczowej, może podziałało na niego tak, jak właśnie taki sygnał powinien podziałać i przez tą pierwszą połowę był wyróżniającym się zespołem, był takim Klichem, jakiego ja chcę widzieć, a
I walczył w
A
nie no tak.
obronie, trenerze.
czy dokładnie na tej pozycji, czy on powiedzmy nie bardziej by się w tym meczu przydał w miejscu Suworowa?
A dajcie spokój z Klichem, prawda?
No nie ma gdyby, panie redaktorze.
No.
Gdyby zabrakło Suworowa dzisiaj, by zgłosił ścięgno Achillesa, to pewnie wyszedłby Klich na jego miejscu.
No ale pewnie z przodu Cracovia by lepiej wyglądała, jakby
Panie redaktorze, to był test mecz. My mamy do ligi jeszcze równo tyle.
Klich z tyłu grający jest dwa razy lepszy niż w przodzie.
O, jest dwóch dziennikarzy, pan ma zdanie, że to jest białe, a pan ma zdanie, że to jest czarne.
No.
A ja muszę mieć swoją opinię na ten temat.
A ja mam pytanie, czy to już jest ta Cracovia z pasją, o którą pan zabiegał, przychodząc do klubu?
na obiektach pasjonata moment.
Jeśli chodzi o dążenie do zwycięstwa, to myślę, że tak. Jeśli chodzi o to, że nie pękamy, nie poddajemy się w momentach kryzysu na boisku żółtych, czerwonych kartek, to myślę, że też. Nie wdajemy się w jakieś głupie faule, beznadziejne przepychanki z sędzią, pyskówki, to myślę, że też. Aczkolwiek wiem, że do tego pięknego stadionu to musimy troszeczkę jeszcze podwyższyć nasz poziom.
Dwa słowa o Jarabicy.
45 minut po raz pierwszy na treningu piłkarskim od meczu ze Spartą Praga w niedzielę. Dałem mu dlatego pograć tylko 45 minut, bo wyjeżdża też w niedzielę na reprezentację i nie chciałem, żeby tego meczu na ciężkim co bądź boisku przypłacił jakimś urazem. Udało się.
A co tam? Trudno powiedzieć, tak? Na razie coś o nim, co? Jego umiejętność.
Trudno powiedzieć. Mógł strzelić bramkę głową, był rzut wolny pośredni po jego faulu.
Kontuzję Klicha i
Nie, myślę, że to tak zwane agrafki w piłce nożnej, ale najgorsze urazy wychodzą nie zawsze, nie tuż po meczu, tylko wychodzą zawsze na drugi dzień po meczu.
Polczak też.
Czyli może być najgorzej z Janusem, tak?
Zobaczymy.
Na przykład się okazać, że się...
No ale to widział pan, zacisnął zęby, pokazał pasję pokazał
No, tak, ale pan mówi, że ma takie...
No widzisz, i zobacz, masz wszystkie kory odbite na
i grał. No. Jest tłuczony. No.
Czyli
plecy.
No słyszę właśnie.
nie ma powiedzmy czegoś takiego, że po tym meczu jest.
Nikt mi nie zgłosił, że trenerze załamany jestem, bo nie będę grał za tydzień. To są typowe piłkarskie urazy wynikające z walki, wynikające z tego, że no, takich meczów no, nie gramy za dużo, no bo co innego sparingi, czy co innego jakieś.
W przyszłym tygodniu 5 piłkarzy się rozjedzie na reprezentację. Czy tutaj już jest sprawa skończona i na pewno ci piłkarze pojadą, termin meczu się nie zmieni?
Nie jest. Znaczy reprezentacyjnego na pewno się nie zmieni, ani, no tak, reprezentacyjnego, no nie możemy zadzwonić do Mołdawii, żeby przełożyli mecz z Gruzją, czy tam na Słowacji. Walczymy, bo jeszcze dzisiaj, czy wczoraj poszło pismo do Ekstraklasy ponowne.
A kiedy się nasi kadrowicze mają?
Kiedy co?
Momencik.
Nie poszło pismo do Ekstraklasy w odpowiedzi na ich odpowiedź. Walczymy o to, no bo to nie jest sytuacja normalna, że 5 reprezentantów wraca do domu dzień przed meczem i czeka nas mecz w piątek i czeka nas w poniedziałek. Ja bym przebolał to, że trudno, ten piątek możemy jeszcze jakoś tam, ale my jedziemy na następny mecz w poniedziałek. Żaden z zespołów Ekstraklasy nie gra w takim tempie i żaden z zespołów Ekstraklasy polskiej nie daje aż tylu zawodników na różnego rodzaju reprezentacje.
Czyli Cracovia chce przełożyć mecz.
Chcę oczywiście przełożyć, bo my ani Legia Warszawa nie gramy w europejskich pucharach, z tego co mi wiadomo w tym roku. Nic nam to nie grozi. My nie musimy kończyć tej kolejki od razu na początku przyszłego tygodnia.
Czyli chcecie Legię przekładać, nie Śląsk.
Wie pan, żeby nie, chcemy przełożyć Śląsk na sobotę, a Legię na jakiś inny termin. Z tego co wiem, Ekstraklasa twierdzi, że wtorek, środa, czwartek nie można grać, bo jest Liga Mistrzów. Polecam na LiveScore, żebyście sobie zobaczyli we wtorki, środę i w czwartki, ile lig gra swoje mecze i korona im z głowy nie spada dzięki temu. A niestety tak jest.
Kiedy na zgrupowaniu ma być Polczak?
To jest o tyle istotne, że to jest z
W
W
czterech meczy
niedzielę
niedzielę spotykają
jedyny
o 13.
się o 13 reprezentanci U23.
Czyli jeśli Polczaka kontuzja okaże się poważniejsza, pojedzie na
To i tak musi jechać,
Musi jechać, bo będzie
lekarz, tak?
bo pan Majewski nie
lekarz reprezentacji.
Czyli w niedzielę, tak?
uwierzy w to, że tak.
mecz ze Śląskiem jest jedynym meczem na własnym, znaczy no u siebie z pierwszych czterech spotkań, prawda?
Prawda?
Mhm, zdaję sobie sprawę.
Więc to jest no o tyle istotniejsze w tym.
Panie redaktorze, no ale co mam powiedzieć, tak? Ktoś wymyślił kalendarz. Martwi mnie, boli mnie tylko jedna rzecz, że my otwieramy stadion w terminie dwutygodniowej przerwy reprezentacyjnej, a Legia przełożyła sobie z tej racji mecz. Bo gdybyśmy my zagrali dzisiaj z Legią w pierwszej kolejce, to nie byłoby żadnego tematu Śląska, Wrocław, ani innych rzeczy. Ktoś zrobił Legii przyjemność kosztem Cracovii na dzień dzisiejszy.
Dziękujemy.